Jesteśmy na etapie planowania budżetu na 2021 rok. Pytanie moje brzmi, czy biorą Państwo aktywny udział w tym, ażeby nakłady na ochronę zdrowia psychicznego wynosiły 5% udziału w całości nakładów na ochronę zdrowia. To jest średnia w Europie, która jest średnią niezbędną do tego, żeby obszar zdrowia psychicznego w kraju dobrze funkcjonował. Te nakłady są wciąż niższe, dlatego ja zaznaczam to już dzisiaj, żeby skupić się na tej sprawie jeszcze zanim budżet został przyjęty. Wiem, że to będzie trudne, ale mam nadzieję, że czynią Państwo przynajmniej takie starania. To jest apel również wielu środowisk związanych stricte ze zdrowiem psychicznym prowadzących te tematy. Natomiast mam pytania dotyczące reformy psychiatrii dzieci i młodzieży, ponieważ no, na pewno zdawali sobie Państwo sprawę, że prędzej czy później te pytania będą zadawane, bo już trochę czasu wdrażanie tej reformy trwa. Wiemy, że na pierwszym poziomie referencyjnym powstało 138 jednostek i założenie, co wynika dokładnie, bo można to znaleźć na stronie Ministerstwa Zdrowia, informację o aktualnym stanie prac nad reformą w systemie ochrony zdrowia psychicznego dzieci i młodzieży. I ta informacja mówi nam, że Ministerstwo Zdrowia planuje, żeby w każdym powiecie lub grupie powiatów funkcjonował taki ośrodek pierwszego stopnia referencyjnego. Z założenia oczywiście to jest konieczne. Tylko jeśli przyjrzymy się, jak rozkłada się ilość ośrodków pierwszego stopnia referencyjnego w poszczególnych województwach, to widzimy wprost, że no nie ma takiej możliwości, nie doszliśmy do sytuacji, w której taki ośrodek byłby w każdym powiecie. Dla przykładu pierwszy z góry, bo tą listę również można znaleźć na szczęście na stronie ministerstwa, pierwsza z góry, czyli Dolny Śląsk, 9 ośrodków pierwszego stopnia referencyjnego. Ile jest powiatów? Tutaj wiele osób, no, 30 powiatów, 9 ośrodków. Czyli widzimy, że to nie zadziałało. Ten już pierwszy podstawowy poziom referencyjny nie zadziałał, nie został odpowiednio wdrożony. Tyle miesięcy za nami, nie udało się tego zrealizować. I nie uważam, żeby pandemia była tutaj przeszkodą we wdrażaniu tego etapu. Stąd pierwsze pytanie moje, kiedy doprowadzą Państwo, i tutaj chyba głównie do pani profesor, kiedy doprowadzą Państwo do sytuacji, w której faktycznie będzie taki ośrodek pierwszego stopnia referencyjności w każdym powiecie bądź bardzo bliskich powiatów mieszczących się obok siebie.